Panie generale, dowódca kompanii porucznik Szczypczyk melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do uroczystości. Kompania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Kompania, skok!
Szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego proszę o przekazanie flagi dla uczestników rajdu motocyklowego.
Od wieży lotniska zachodni wieje wiatr, na niebie rozbłysły rakiety. W stalowym rumaku otwiera się właz i widać czerwone berety. W stalowym rumaku otwiera się właz i widać czerwone berety. Że skakać nam trzeba, nie bajka, no cóż, na pasach AN-y czekają. Zabieraj więc, bracie, spadochron i nóż, koledzy w samolot siadają. Zabieraj więc, bracie, spadochron i nóż, koledzy w samolot siadają. Silniki zawyły i AN się wzniósł i już wysokości nabiera. Żołnierze się wszyscy do skoku szykują, dowódca nam sam właz otwiera.
W bojowym szyku staną bataliony, zagrają śmigła na zwycięski dzień i nad zbroczoną polską krwią zagony spadnie skrzydlatych samolotów cień. Jedwabną tęczą wzlećmy nad stolicę, nad stare Wilno i kresowy Lwów. I po znajomych, drogich okolicach przejdziemy z pieśnią, tak jak dawniej znów. W locie szumią spadochrony, wiatr owiewa młodą skroń. Serca biją jak szalone, mocno dzierżą w garści broń. W zwartym szyku idźmy razem, kujmy Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz.
Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine if you got the time and the time to get yourself in. Mm-hmm. And here is time almost every night. But now I might be mistaken. Mm-hmm.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca, hej. Kiedy byłem dużym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Głosem serca się nie kieruj, tylko forsa ważna w życiu jest. Wicher wieje, wicher słabe drzewa łamie, hej. Wicher wieje, wicher silne drzewa głaszcze, hej. Najważniejsze to być silnym, wicher silne drzewa głaszcze, hej.
Kompania! Stój! Duże lewo! Front!
Serdecznie witam małżonkę, panią Krystynę Kwiatkowską wraz z rodziną, córkę Kamilę, wnuczki Hannę i Ninę i Pawła. Wojskową asystę honorową na dzisiejszą uroczystość wystawiła 34. Brygada Kawalerii Pancernej pod dowództwem podporucznika Michała Sławskiego.
Kompania baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy! Flagę państwową! Podnieść!
Wzięła szal obierze.
Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo!
Jak ładnie ci w tej sukni, oni zaraz przyjdą tu. Jak ładnie ci w tej sukni, oni zaraz wezmą mnie. Lubiłaś światło świecy, będziesz miała Dwie. Na pewno masz mi za złe, że ten właśnie wziąłem nóż. Na pewno masz mi za złe, oni zaraz przyjdą tu. Wiem, nóż ten był do chleba, oni zaraz wezmą mnie.
Kochany tatusiu, nie takie to miało być pożegnanie, chociaż wszyscy czekaliśmy na nie. Miały być łzy, lecz radości i pełno, lecz nie w czerni gości. 25 dni do emerytury, a siły wciąż tyle, by przenosić góry. Już niebawem miała się skończyć twa ciężka służba wojskowa, jeszcze została ta ostatnia podróż służbowa. Później miałeś już tylko planować dawno odkładane podróże, nacieszyć się domem, ogródkiem, zasłużonym wolnym czasie na emeryturze. Do ostatniego dnia chciałeś być dla swoich żołnierzy przykładem, by podążali lojalności i oddania śladem. Lecz już nam nie opowiesz wspomnień, co życie bogate uskładało, bo życie tak brutalnie inny scenariusz napisało. 5000 godzin spędzonych w różnych statkach powietrznych, tyle miesięcy, lat wręcz, na misjach niebezpiecznych. Tyle kurzu i pyłu i ostrzału z moździerzy, tyle naszych za ciebie odmówionych pacierzy. Lecz znów katyńska ziemia wydała brutalną komendę. Tak jakby los chciał, byś spełnił swoją własną legendę. Przeszedłeś wszystkie dowódcze stanowiska wojskowe, a wciąż dla swych podwładnych miałeś uśmiech i dowcipy nowe. Troszczyłeś się bardziej o podwładnych niż o uznanie u przełożonych. I to nieprawda, że nie ma ludzi niezastąpionych. Wielki, a skromny byłeś, to bez wątpienia, a tacy ludzie nie są do zastąpienia. Kraków jest z ciebie dumny i wszystkie twoje desantowe dzieci, bo jesteś pierwszym generałem w czerwonym berecie, na którym czwarta gwiazdka świeci. Byłeś tak skromnym człowiekiem, nie szukałeś rozgłosu, a i tak doczekałeś się w godzinę śmierci zygmuntowskiego dzwonu głosu. Medale i sława nigdy nie miały dla ciebie znaczenia, a i tak otrzymałeś wszystkie możliwe odznaczenia. Na zewnątrz byłeś generałem, wielce przez wszystkich poważanym, a dla nas w domu naszym tatusiem, ciepłym i kochanym. Jesteś niedoścignionym wzorem, dziękujemy ci za to. I chcemy ci powiedzieć, Jesteśmy z ciebie dumne, tato. Prosiłyśmy Boga o miłość największą, o ciepłą i czułą i najpiękniejszą. Prosiłyśmy Boga o zrozumienie, które ukoi wszelkie cierpienie. Pragnęłyśmy w życiu oparcia i siły, przy której marzenia by się spełniły. Modliłyśmy się o przyjaciela na stałe, który rozwieje wszystkie smutki i żale. Dostałyśmy to wszystko w jednej osobie. Kochany tatusiu, to właśnie w tobie. I w tym dniu chcemy ci podziękować za to, że właśnie naszym byłeś mężem i tatą. I choć jesteś w naszych sercach, tak strasznie nam brakuje naszego tatuśka. Kochamy cię. Tuptusiek, Edziulek i twoja kochana mamuśka.
Gdybyś lubił mnie choć trochę, hej. Gdybyś kochał jak nie kochasz, nie. Gdybyś nie był jaki jesteś, zechciał tak jak nie chcesz, nie.
Te wszystkie nasze gadżety, te wszystkie nasze symbole i tak dalej, i tak dalej. To jest robota Wiki.
Brawo!
Powiedzieć, że tylko się mogę cieszyć, że mogę wam pomagać, a tym bardziej jak dzisiaj widzę, że przekrój chyba przez wszystkie lata koszulek.
Wszystkie mamy, tak.
Dziękuję bardzo.
Jakby ci nie podobało, to chrzań tego, co projektował.
Gdybyś nie śnił mi się w nocy, hej. Gdybyś dał mi wreszcie spokój, hej. Może bym ci darowała, może zapomniała bym.